Hej! Jak widzicie, jadę do Warszawy na ostatni dzień kursu z charakteryzacji. Już jestem prawie pod Warszawą, jak widzicie. Dobra, już przyjechałam do Warszawy, sami widzieliście znak, teraz ogólnie idę na kurs, jestem już w szkole i teraz będzie takie powtórzonko i będę robiła taką ranę w kształcie serca. Jak widzicie, nakładam wosku na mastix oczywiście. I teraz sobie to ładnie tak wgubiam, zlewam za pomocą szpatułek, palców. I na koniec jeszcze będę sobie robiła, a tak właściwie nie na koniec, bo jeszcze będę malować farbami alkoholowymi, dawać sztuczną krew i wiecie. Więc oczywiście na koniec takiego jakby rzeźbienia to będzie ta wazelina. Teraz oczywiście w środku. Dobra, już prawie, prawie. O, jak ładnie. Tak ogólnie wygląda zrobiona rana. Teraz wazelinka, jak mówiłam. Dobra. Już to zrobiłam. I teraz farbki alkoholowe. Za pomocą takiego zwykłego, takiego już zużytego nawet pędzla ze Szczeciny, takiego obciętego, można sobie tak ładnie zaczerwienić. Tak ogólnie to wyszło. Dobra, a teraz będziemy malować to w środku na ciemno, żeby to tak pogłębić. Dobra. Już prawie to pomalowałam. I już to... Dobra. Już to mniej więcej pomalowałam, jak widzicie. I teraz będziemy dawać sztuczną krew normalnie. Efekt będzie super jeszcze tutaj na boki. I szczeciniaczkiem sobie to tak można rozproszyć. Tak ogólnie wyszła moja rana w kształcie serca. A teraz jeszcze poćwiczę sobie siniaczki. Tak, przyspieszyłam to bardzo, żeby tym nie zanudzać, bo oczywiście w tamtym odcinku, tym pierwszym dniu charakteryzacji to robiłam. Dobra. Drugi siniaczek. Trzeci siniaczek. Dobra, teraz twarz. Tutaj mamy wosk. Teraz wygrzebujemy za pomocą takiego dłutka czy tam szpatułki wosk. Ulepiłam z tego kulkę. Oczywiście smarujemy się w tym miejscu mastiksem. I ładnie to teraz zlewamy ze skórą.
Żeby było takie płynne przejście. Dobra, tak to wygląda. Teraz nacięcia, żeby tak sobie to zaznaczyć tak na razie. Teraz klejem ProSite. Tu smarujemy w tym miejscu brwi, bo będziemy jeszcze ładnie nadbudowywać brwi. Żeby nie zniszczyć brwi, to zamiast mastixu używam ProSite. Tak ogólnie to wygląda. I teraz znowu to sobie tak wgubiam, tak zlewam. O, już to zrobiłam, więc teraz będą tłuste farby. Maluję się, jak widzicie. Dobra, pomalowałam już część. Dobra, już prawie całe. A teraz użyjemy czarnej farbki z tej paletki. Oczywiście farby tłuste. Tak. Już się pomalowałam te oczy na czarno. Teraz konturowanko za pomocą takiego lekkiego, chłodnego bronzera. Dobra. Takie róże, w taką brzoskwinkę, takie żółcie, czerwienie, taką brzoskwinkę poszłam. I ogólnie, jak widzicie, teraz usta robię takimi śliwkami. Takie w kolorze śliwki te farby moim zdaniem na usta. Tak ogólnie to wygląda. Teraz poprawiamy czerwonym rany. Dorysowujemy żyłki takim wytartym czerwonym. I jeszcze konturujemy ładnie szyję, żeby ją tak wyszczuplić. Dobra. Teraz doklejamy długie, takie niebieskie, granatowe rzęsy. Tak ogólnie to wygląda. Dobra, jeszcze dorysowałam na ustach i na szyi takie jakby czarne ubrudzenia, zadrapania. Tak wygląda już charakteryzacja końcowa. Nałożyłam jeszcze perukę i strój. A na koniec dostałam taki oto certyfikat ze szkolenia. To na dziś się z Wami żegnam. To pa!